I'll be the late night lady you won't recognize. I'm a chameleon, I'm always in disguise.
Cześć! Na sephora kropka p l jest już dostępna marka Huda Beauty. Jest to marka, która powstała z miłości i ogromnej pasji do makijażu, a założyła ją piękna i utalentowana dziewczyna pochodząca ze Stanów Zjednoczonych. Mowa oczywiście o Hudzie Kattan. Jeżeli chodzi o Hudę, to tak naprawdę teraz jest jedną z najbardziej popularnych blogerek na całym świecie i śmiało mogę powiedzieć, że rządzi także na rynku arabskim. Tak całkiem szczerze, produktami do makijażu Huda Beauty zainteresowałam się nie ze względu na same produkty, ale na osobę Hudy Kattan. Podczas oglądania jej filmików na różnych kanałach e, zobaczyłam bardzo fajne propozycje makijażu. Dziewczyna mówi dosyć szybko, ale bardzo zrozumiale. Jest do tego bardzo urocza i ma niesamowite poczucie humoru. A co najważniejsze, proponuje wiele niestandardowych, często nawet wydawać by się mogło szokujących rozwiązań, jeżeli chodzi o makijaż i nie tylko. E, bo pamiętam przykłady chociażby jak goliła sobie twarz, czy aplikowała podkład silikonową wkładką od biustonosza, czy nawet przedłużała rzęsy używając bawełnianych włókien od wacików kosmetycznych. W krótkim podsumowaniu bardzo się cieszę, że marka Huda Beauty jest już w Polsce i jeżeli jeszcze jej nie poznaliście, mam nadzieję, że pod wpływem e, filmiku szybko to nadrobicie. Do dzisiejszego makijażu wybrałam swoje cztery ulubione produkty marki Huda Beauty. Będzie to przepiękna paleta do makijażu Rose Gold Edition. Będą to pomadki płynne Liquid Matte i oczywiście do tego konturówki. No i słuchajcie, nie może zabraknąć kultowych, fantastycznych, sztucznych rzęs marki Huda Beauty. Jeżeli chodzi o produkty, to nie tylko te, które mam tutaj dzisiaj ze sobą, ale właściwie większość produktów w tej marce to po pierwsze silna pigmentacja, fuzja naprawdę konkretnych kolorów, dużo złota, ale też innych kolorów, które się mienią i właściwie dużo tych produktów daje bardzo graficzne, mocne efekty, czyli e, wszystko to, co dobrze wygląda na orientalnym typie urody. Ja dzisiaj chciałam Wam pokazać, że mając bardziej słowiański typ urody, też można wyczarować z tych produktów fajny makijaż. Zanim przystąpię do makijażu, opowiem Wam o palecie, która zawiera fantastyczny zestaw kolorów. Dodatkowo paleta posiada trzy faktury cieni. Co to dokładnie oznacza? Znajdziecie tutaj dwa cienie w fakturze perłowej, dziesięć cieni matowych i sześć cieni tak zwanych teksturyzowanych. To oznacza, że te cienie warto nakładać palcem, nie pędzlem, dlatego że jest to pigment w formie stałej i najszybciej i najłatwiej efekt uzyskać, aplikując go właśnie opuszkiem palca. Patrząc na samą paletę, teoretycznie widzimy dosyć ciemne, intensywne kolory, ale wbrew pozorom znajdziemy tu wiele neutralnych kolorów, które sprawdzą się nawet w dziennym makijażu.
No nic, zaczynam, słuchajcie, makijaż i zobaczcie, jaką propozycję naszykowałam dzisiaj dla Was. Zacznę od najjaśniejszego matowego cienia z palety. Nałożę go dosyć dużym, puchatym pędzlem, żeby było szybko i łatwo uzyskać efekt. A zależy mi na efekcie optycznego powiększenia oka, odświeżenia. Nałożę ten cień na całą powiekę, aż pod łuk brwiowy i delikatnie pod oko. Ten cień jest też świetny, jeżeli chcecie ujednolicić powiekę, na przykład korektor, który wcześniej został nałożony na powiekę, nie jest zbyt kryjący. Jeżeli chodzi o efekt cieniowania i optyczne powiększenie oka, oprócz tego, że potrzebujemy bardzo dobrych kosmetyków do, do wykonania tego efektu, to także potrzebujemy odpowiednich pędzli. Ja polecam Wam szczególnie do tego efektu takie puchate pędzle, które idealnie blendują cienie nad załamaniem. Szczególnie lubię ten w kształcie płomienia świecy, ja go tak nazwałam. Jest skonstruowany tak, że najdłuższe jego włosie idealnie dopasowuje się do załamania oka, a naokoło ma krótsze włoski, które właściwie same rozprowadzają cień nad załamaniem oka. Jak to działa, już Wam pokazuję. Zaczynam od rdzawego cienia, którym oczywiście podkreślę załamanie. Troszeczkę usunę i wprowadzam cień nad załamanie i prowadzę pędzelek ruchem kolistym, który idealnie rozprowadzi cień. Jeżeli zdarzy się tak, że za mocno nałożycie cień, e, polecam po prostu zmienić pędzelek, dokładnie też na puchaty, ale czysty, i po tym samym miejscu jeszcze raz delikatnie rozcieniować cień. Fajne jest to, że te cienie idealnie się blendują, nie zostawiają żadnych zacieków i bez problemu możecie te trzy tekstury ze sobą łączyć. Ja tak naprawdę górę nie chcę robić takiej intensywnej, e, dlatego że mm, zdecydowanie przy moim kształcie oka, czyli z opadającą powieką, e, pokażę Wam propozycję makijażu, co zrobić, żeby e, zniwelować ten efekt i cały ciężar tego makijażu przeniosę na dół. Zamieniam teraz pędzel na bardziej płaski, bo to jest idealny kształt do tego, żeby podkreślić dół oka. Nadmiar produktu oczywiście usunę na dłoni i produkt aplikuję pod oko. Wybrałam ten kolor jako bazowy, czyli jako cień, który stworzy ramę całości oka, dlatego że to jest kolor, który bardzo fajnie sprawdzi się przy zielonej, niebieskiej i brązowej tęczówce oka. Najważniejsze w tym elemencie, czyli wyprowadzenia cienia, cienia dołem, jest poprowadzenie cienia tak, żeby uzyskać efekt kreski lekko uniesionej ku górze, który idealnie niweluje efekt opadającej powieki. Na całą powiekę ruchomą nałożę teksturyzowany cień w odcieniu złoto-beżowym i zrobię to oczywiście palcem. Ruchem delikatnie wklepującym nakładam cień na całą powiekę ruchomą. Różowy odcień dokładnie tej samej tekstury nałożę na dół oka. Delikatny akcent tylko na środku. Kontur oka podkreślę cieniem w kolorze brązu. Zrobię to pędzelkiem do, do brwi, ponieważ jest ścięty, idealnie się do tego nadaje. Najczęściej go używam. Wzmacniam makijaż oka, wprowadzając do linii wodnej kredkę w odcieniu zieleni. Teraz czas na trzecią fakturę cienia, cień perłowy w odcieniu złotym. Nałożę wewnętrzne kąciki oka, żeby makijaż oka był bardziej rozświetlony.
Teraz wracam do cieni matowych, płaskiego małego pędzelka i rozcieram dół oka. Skupiam się przy zewnętrznym kąciku i na tym, żeby ciemniejszym cieniem podkreślić kreskę. Trzecia formuła cienia, kolor złoty, kładę w wewnętrznych kącikach oka. Teraz czas na sztuczne rzęsy. Wybrałam model Giselle numer jeden, bo są najbardziej naturalne, zrobione z kilku długości, co czyni te rzęsy niezwykle naturalnymi i dodatkowo są na przezroczystym pasku, więc bez problemu, nawet bez aplikacji wcześniejszej eyelinera, mogę je nałożyć. Wyjmuję je z pudełka pęsetą. Zanim przykleję je do rzęs, oczywiście przykładam najpierw do powieki, żeby sprawdzić, czy nie trzeba ich, ich przyciąć. Czyli przykładamy od zewnętrznego kącika do wewnętrznego, sprawdzimy, czy długość jest odpowiednia. Słuchajcie, nigdy nie warto przycinać rzęs, sztucznych rzęs od wewnętrznego kącika, dlatego że tutaj są te krótsze rzęsy. Zawsze przycinamy je od, zewnę- od zewnętrznej strony, czyli od tej dłuższej strony, dlatego że wtedy po pierwsze bardziej naturalniej e, wyglądają na naszym oku i zdecydowanie łatwiej je e, nałożyć na nasze oko. Od zewnętrznej strony nakładam na sztuczne rzęsy klej. Zawsze odrobinkę więcej daję przy wewnętrznym i zewnętrznym kąciku, większą kropelkę daję na środku. To mi daje pewność, że te rzęsy na pewno się nie odkleją. Czekam dosłownie kilkanaście sekund i przyklejam rzęsę do powieki. Kolejnym elementem w sztucznych rzęsach jest bardzo ważny kąt, pod jakim przykleimy rzęsy. Jeżeli, słuchajcie, przykleimy rzęsy do góry, to zdecydowanie bardziej wymodelujemy powiekę, ale też będzie widać, że te rzęsy są dosyć długie. Jeżeli zależy na, nam na tym, żeby sztuczne rzęsy w makijażu bardziej podkreślały ten makijaż, e, możemy je przykleić bardziej na płasko, pamiętając, żeby idealnie docisnąć je, docisnąć je do naszych naturalnych rzęs. Przy aplikacji sztucznych rzęs zwróćcie uwagę, czy nie trzeba na nie nałożyć odrobiny czarnego eyelinera. Jak wygląda sprawa z makijażem rzęs, kiedy już nakleiliśmy na nasze naturalne sztuczne? Tak naprawdę e, możemy to potraktować na dwa sposoby, bo albo najpierw tuszujemy swoje rzęsy i dopiero na nie, wy, na wytuszowane rzęsy przyklejamy sztuczne i wtedy te sztuczne służą jako takie po prostu wzmocnienie looku makijażu oka. Albo możemy zrobić tak, jak ja dzisiaj zrobiłam, czyli nie malowałam naturalnych rzęs, nie malowałam sztucznych, dlatego że zrobię to teraz, bo zależy mi na bardzo spektakularnym efekcie. Nie oznacza to wcale, że takie rzęsy można stosować tylko raz. Wystarczy po makijażu je zdjąć, wyczesać nadmiar szczoteczką do brwi i tak naprawdę chowamy takie rzęsy do pudełeczka i mogą służyć nam jeszcze na kilka, jak nie kilkanaście razy. Ok, słuchajcie, wytuszuję górne i dolne rzęsy. Górne oczywiście razem ze sztucznymi. Nie będę tylko nakładała maskary na końcówki, bo zależy mi na tym, żeby te piękne, cienkie włoski zostawić. Bardziej skupię się od nasady i oczywiście na dolnych. Makijaż brwi zrobię dokładnie cieniami z tej palety. Będę mieszała dwa kolory, oczywiście matowe. Szary, popielaty z odrobinką brązu. I wyprowadzam makijaż brwi od podstawy Szkicując sobie najpierw kształt, od dołu oczywiście, wyprowadzając długość, góra troszeczkę delikatniej i wypełniam środek. Przy wewnętrznej stronie brwi też delikatniej. Teraz czas na konturowanie i po raz kolejny podkreślę multifunkcjonalność tej palety, dlatego że odkryłam dwa fantastyczne kolory idealne do konturowania twarzy. Użyję dokładnie ten cień, który jako pierwszy nakładałam na, na oko, w formie bronzera. Trzeba tylko pamiętać, aby znowu nadmiar usunąć na dłoni. Cień nakładam w miejscu bronzera i robię to ruchem kolistym, delikatnie najeżdżając na policzek. Dla uzyskania bardziej naturalnego efektu konturowania nałożę odrobinę na czoło, odrobinę na żuchwę i na szyję. Teraz czas na rozświetlacz. Znowu ta sama paleta, tym razem cień w strukturze perłowej w złotym kolorze. Nałożę go nad policzek i poprowadzę do skroni. Jeżeli chodzi o konturowanie czy aplikację różu na policzki, śmiało możecie używać kolorów z tej palety. Odcienie różu, czerwieni czy rdzawe kolory idealnie się do tego nadają. Teraz czas na makijaż ust. Fantastyczne w marce Huda Beauty jest to, że zarówno konturówki, jak i pomadki płynne mają dokładnie te same nazwy, co zdecydowanie ułatwia makijaż. Jeżeli chodzi o makijaż ust, wybrałam jeden z moich ulubionych odcieni, e, Bombshell, chyba jeden z jaśniejszych w ogóle w marce. E, konturówkę oczywiście użyję standardowo, czyli delikatnie powiększę usta i nadam e, graficzny rysunek ustom. Nawet najjaśniejsza konturówka w marce daje od razu silny pigment i bez problemu prowadzi się po ustach. Pomadka na ustach jest bardzo lekka. W chwili aplikacji ma taką świetlistą, świetlisty, daje świetlisty efekt, natomiast za chwilę zastyga i robi się z niej całkowity mat, który naprawdę długo utrzymuje się na ustach. Jeżeli jesteście zainteresowani produktami Huda Beauty, serdecznie zapraszam Was na sephora kropka p l.
Get out to space and stay away. I can be wilder than the wind, hundred ninety miles an hour. I'm in a whole other dimension, dancing doubles on the floor.